Na ten temat. I od tego zacznijmy. Proszę Państwa, otóż raport Najwyższej Izby Kontroli, którym zajmowała się Komisja Infrastruktury, dotyczy działalności w zakresie planowania przestrzennego za okres dwa tysiące jedenasty dwunasty rok. Raport ten powstał w dwa tysiące trzynastym roku i w związku z tym no zawsze jest ten mały poślizg i tak jeszcze bardzo mały, bo czasami bywa, że sejmowe komisje zajmują się materiałami, które powstawały kilka lat wcześniej. No, tak, tak niestety czasami jest, próbujemy to zmienić, jest pewien opór. Proszę Państwa, może posłużę się tabelą, jak Tomaszów wypadł na tle innych miast województwa łódzkiego. Otóż, Szanowni Państwo, obok Łodzi, Zgierza, Tomaszów jest miastem, w którym ta kontrola wypadła najgorzej. Niestety Najwyższa Izba Kontroli ocenia negatywnie gospodarkę przestrzenną w Tomaszowie Mazowieckim. Te oznaczenia P N to mimo stwierdzonych nieprawidł-, nieprawidł-, nieprawidłowości N I K ocenia pozytywnie samorządy. Proszę Państwa, niektóre samorządy, jak Państwo widzicie, gospodarką przestrzenną zajmują się wewnątrz własnych struktur. Tak jest między innymi w Tomaszowie. Niektóre samorządy powołują do tego, zlecają to zadanie biurom, tak jak w przypadku Bełchatowa. W przypadku Bełchatowa ta kontrola, analizując raport, wypadła najlepiej. Tu mamy Urząd Miasta w Tomaszowie Mazowieckim, literka N, kontrola, ocena negatywna. Podobnie w Zgierzu, podobnie w Łodzi. Szanowni Państwo, planowanie przestrzenne ma niesłychany, niesłychane znaczenie dla jakości życia społeczeństwa, dla rozwoju miasta, dla rozwoju danego regionu. Analizując raport Najwyższej Izby Kontroli, należy stwierdzić, iż nic od poprzedniej kontroli w Tomaszowie nawet w najmniejszym stopniu nie drgnęło do przodu, jeśli chodzi o planowanie i gospodarkę przestrzenną. Tomaszów Mazowiecki nie rozwija się.
Diagnoza sytuacji w Tomaszowie jest następująca i to nie jest żadne novum, wszyscy mamy y, taką wiedzę. Niestety istotny wpływ na taki zły stan rzeczy ma właśnie brak, brak y, planowania, brak planowania przestrzennego. Brakuje miejsc pracy, przedsiębiorcy omijają nasze miasto szerokim łukiem, mieszkańcom żyje się coraz gorzej, a młodzi ludzie wyjeżdżają z Tomaszowa y, i bardzo często już nie wracają do tego miasta. Dlaczego tak jest? Diagnoza jest bardzo krótka. Po prostu w Tomaszowie nie planuje się. Nie planuje się w zakresie planowania przestrzennego, nie planuje się w zakresie różnych istotnych segmentów działalności samorządu tomaszowskiego. To, o czym wcześniej wspomniałem. Osiem lat rządów tej władzy, pana Zagozdona, pana Zania, pana Wędrowskiego, planu zagospodarowania przestrzennego jak nie było, no przepraszam, jest, był jeden, który kosztował ponad pół miliona złotych. Do dzisiaj trwa sprawa sądowa i nie wiemy, co z tym planem, to znaczy wiemy, prawdopodobnie, prawdopodobnie, prawdopodobnie miasto będzie musiało odszkodowanie zapłacić w tej kwestii. I to, o czym wcześniej mówiłem, polityka przestrzenna ma zasadniczy wpływ na jakość mieszkańców Tomaszowa i polityka przestrzenna ma mm, zasadniczy wpływ na rozwój naszego miasta. I jeżeli ktoś zada pytanie, dlaczego nasze miasto się nie rozwija, to najpewniej tym najważniejszym powodem jest brak planu zagospodarowania przestrzennego. A czym to skutkuje w dalszej części, to zaraz Państwo się przekonacie. To jest jak gdyby jeszcze istotna rzecz. N I K ocenia negatywnie działalność prezydenta miasta w badanym zakresie planowania i zagospodarowania przestrzennego w Tomaszowie Mazowieckim. Raport N I K z dwa tysiące trzynastego roku, numer ewidencyjny raportu. I proszę Państwa, to jest wykres, który pokazuje stopień pokrycia planem zagospodarowania y, miasta w Tomaszowie Mazowieckim. Zobaczmy, spośród tych sześciu miast kontrolowanych przez Najwyższą Izbę Kontroli, Tomaszów Mazowiecki zajmuje ostatnie miejsce, cztery przecinek dwadzieścia trzy procent. To jest obszar objęty planem zagospodarowania przestrzennego. Ktoś powie, że no plan to jeszcze nie wszystko. Przecież jest taki instrument jak warunki zabudowy. Zaraz Państwo się przekonacie, co się dzieje w tej sprawie w Tomaszowie Mazowieckim. To jeszcze jest również w nawiązaniu do poprzedniego wykresu. Pokazuje on faktyczną powierzchnię objętą planami zagospodarowania przestrzennego w stosunku do ogólnej powierzchni danego miasta. A tutaj mamy warunki zabudowy. I tutaj Tomaszów Mazowiecki znowu ostatnie miejsce. Na wykresie przedstawiającym mm, przekraczanie przez y, urząd terminów wyznaczonych do wydania warunków zabudowy. Y, w siedem, ponad siedemdziesięciu procentach spraw przekraczany w Tomaszowie jest termin, w trakcie którego powinny być wydane warunki zabudowy. Przekracza on y, dwa miesiące, przeszło dwa miesiące. W szczegółach raportu Państwo się przekonacie, że, że sięga to czasami, przekracza czasami mm, nawet rok uzyskanie takich warunków zabudowy. Jest to o tyle istotny element, że dla przedsiębiorcy każda godzina, każdy dzień jest bardzo ważny. W momencie, kiedy będziemy czekać na warunki zabudowy, kiedy nie ma planu zagospodarowania przestrzennego sześć miesięcy, siedem miesięcy czy osiem miesięcy, to taki inwestor, taki przedsiębiorca najprędzej wycofa się z miasta i pójdzie szukać miejsca gdzie indziej, czego dobitnym przykładem jest Bełchatów, gdzie, gdzie mimo iż ponad pięćdziesiąt procent powierzchni objętych jest planem zagospodarowania przestrzennego, to i tak te warunki zabudowy, które są wydawane, nie są na, wydawane z naruszeniem dwutysięcznego, dwumiesięcznego terminu. Proszę Państwa, Najwyższa Izba Kontroli poza tymi elementami, które mm, wcześniej uwzględniłem, czyli przekroczenie czasu, czyli y, bardzo mała ilość terenów objętych, y, wytyka y, władzy tomaszowskiej y, wysoki udział decyzji o warunkach zabudowy uchylonych przez organy odwoławcze. Czyli nie dość, że wydajemy te mm, warunki zabudowy późno, po czasie, to bardzo często one są jeszcze, te decyzje, zaskarżane i uchylane. Proszę Państwa, to jest też ciekawostka. Opieszałe wszczyna, wszczynanie w sprawie ustalenia opłaty planistycznej. I tutaj Tomaszów również jest rekordzistą. Są takie sprawy, gdzie yy, wszczęcie opłaty, na wszczęcie opłaty planistycznej yy, urzędnicy tomaszowscy potrzebują sześćset pięć dni. To też wynika z planu, z, z raportu kontroli N I K u. Oraz niewywiązywanie się z obowiązku prowadzenia rejestru wydanych decyzji o warunkach y, zabudowy. Proszę Państwa, ten krótki materiał pokazuje, iż w Tomaszowie niestety od, od ośmiu lat w zakresie planowania przestrzennego nic się nie zmienia. Należy zadać pytanie, czy, czy jak długo jeszcze tak, taka sytuacja ma trwać. Nie powinna trwać długo. Coraz mniej mieszkańców mieszka w Tomaszowie, a już zupełnie wyjątkowe sytuacje są, gdy mieszkańcy z zewnątrz, inni Polacy wybierają nasze miasto do zamieszkiwania. Jak wspomniałem, plan zagospodarowania przestrzennego jest tym głównym aspektem rzutującym na rozwój i poprawę życia mieszkańców i długie trwanie w tym braku planu zagospodarowania przestrzennego kończy się w ten sposób, że Tomaszów się nie rozwija, Tomaszów stacza się w przepaść. Pozwolicie Państwo, że przejdę do drugiego punktu, a pyta- o pytania poproszę już na samym końcu.